Hej! I jedziemy, panowie! Zapraszamy wszystkich!
Za 1500 polecam pracować, bo nie masz wyjścia, musisz utrzymać rodzinę. Ale jeśli jesteś zwykłym kawalerem, który skończył kurwa studia lub szkołę, nie pracuj, stary, za grosze, pamiętaj, bo jest przejebane. Pełne kraty w oknach, wszystko. Mimo że była patologia, mimo że solówy z gościami mieliśmy codziennie, musiałem napierdalać się, żeby być kimś. Musiałem walić solówy, żeby mnie nie zgnoili. Cięłem tam typa po mordzie żyletką, jednego, bo się rozjebał, że mu dresy ukradłem z najacza. Ja pierwszy raz jak zacząłem tak trochę psychologować, to było podczas picia krupnika za ojcem, wódkę piliśmy. I on miał problemy z kobietą nową, którą poznał. Ona go doiła na kasę. Ona go doiła na kasę.
A on tej kasy nie
Dawała mu dupy, on jej dawał kasę tygodniowo. Zrozumiał po pewnym czasie, że jego życie nie ma sensu. Ja nie mam siły na tego psa. Albo kurwa opierdolić bank, żeby nikt cię nie złapał, bo innej opcji nie ma.
Jako psycholog to robisz, no.
Byłem w ośrodku ogólnie za to, że ze starym grałem w automaty. Mamie się nie podobało, że nie ma mnie cały dzień w domu. Wygrałem solówę z typem. Typ był z Lublina. Typ, który dostał, wygrałem solówę, rozpruł się dla wychowawcy, że go pobiłem. Policja mnie ścigała, jak uciekałem. Chowałem się do ojca do szafy, zamykał na klucz. Jak policja pukała, czy jestem w domu. Chowałem się do szafy, siedziałem tam. Policja zobaczyła, że mnie nie ma, bo w szafie nie szperali. Ja byłem w szafie, oni chodzili. Pojechali w pizdu. Dalej siedziałem z ojcem i dalej chodziłem na automaty. Mimo że psy mnie szukały. Cały czas w kapturze chodziłem, żeby mnie nie rozpoznali. Miałem 14 lat, chodziłem z ojcem na automaty do maszyn, maszyny te hazardowe. Przywiózł z Niemczech z zagranicy 30 tysięcy złotych. Po 3 miesiącach pracy tyle przywiózł, bo jest hardkorowym budowlańcem, zna się na wszystkim, więc zarabiał. Stary miał łańcuch na szyi złoty, za parę tysięcy w Niemczech se kupił. Chodził z baru, mnie nie było. Najebali mu w pięciu, zajebali mu łańcuch, rozjebali mu brew, zszywali mu oko. To jest kurwa uwolnienie się od problemu. Będzie magik, będzie magik. Podejrzewam, że będzie magik za 2 lata. Ale zanim skoczę z okna kiedyś, to powiem dla mamy, żeby się nie martwiła, bo niech zrobi to samo co ja, bo to życie nie ma sensu. Nawet bąka nie mogłem puścić przy jedzeniu na stołówce, bo bym dostał w pizdę. Waliło się typów w pizdę, waliło się solówy. Szlugi się jarało, kurwa, w łazience.